Gdzie ja jestem? Czemu tu są jakieś kraty? O nie. Ich jest tu więcej. Jakoś niekoniecznie chciałbym tam wychodzić, chociaż muszę jakoś. Co to? Jakiś telewizor? Jakaś skrzynia? Tu miecz. TNT. Po co mi to? Mam tą moją książkę. Nie wiem. Tak mi coś mówi, że powinienem wcisnąć ten guzik, ale nie jestem pewien, czy na pewno chcę to robić. No dobra, spróbujmy. Jezus, co to jest za głos? Kto to jest? Witaj! To ja, profesor Bumpfa. Zamknąłem cię tu po to, żeby cię mieć jako mojego sługę. Natomiast dam ci szansę na ucieczkę, bo widzę, że jesteś mądry, w przeciwieństwie do tych idiotów, co cię pilnują. Zostawiłem ci w skrzynce TNT i miecz. Spróbuj ich pokonać mieczem, wysadzić kraty i uciec. Ale uważaj, oni są trudni do rozwalenia. Co to jest? Jakaś piła w ogóle, że ty do mnie z takiego telewizora przerażającego mówisz, człowieku? <laughs> Tak, lepiej uważaj. Zagrajmy w grę. Co? W jaką grę? Ja nie chcę. Nie chcę, nie, nie. Ale muszę, ale chwila, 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 co to jest? Nie, ja tego nie odpalę za nic. Przecież ja znam, ja oglądałem piłę. Przecież jeżeli ja tego nie wykonam, to po pewnym czasie po prostu na mnie zleci i wybuchnie. Nie, dobra, trzeba się zebrać w sobie. Zobaczmy, czy w tej skrzyni jest to, co on mówi. No jest. Już zresztą to widziałem, dobra. Trzeba ich zabić. Jakoś może pojedynczo. Nie wiem. Dobra, zaczynam. Hej, będę tak robił. Ała, ała. Jeden mniej. Dobra. O nie, jest ich więcej. A ile on ich tu zrobił? Zobaczcie. Ej, ja mam łuk. O nie. Strzelę w niego. Dobra, dostał. A masz. Nie, nie, zostaw, zostaw. A masz. O Jezu. O patrz, co ja robię? Ile on miał rzeczy, idę to odstawić, jeszcze jakieś skażone to jest. Ale udało mi się ich pokonać, dobra. Szybko to włożę tylko do skrzyni, to po co mi to jest w ogóle? To, nie, w zasadzie łuk nie jest zbyt zepsuty, po co mi? Zostawię sobie tylko miecz, dobra, i TNT.
Jedynym mądrym wyjściem jest wysadzić te kraty. Tylko jak ja to zniszczę, czy ten szef się na mnie nie obrazi? Coś się w ogóle ciemno tutaj robi. Ale przecież tu chodzi o moje życie, trzeba to zrobić. Panie szefie, przepraszam, że to robię, ale muszę. Uwaga, mam jedno, ale chyba jedno wystarczy. Nie, położę lepiej dwa. 3, 2, 1. Uciekam. Uciekam, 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 żeby nic mi się nie stało, nie. Ojej. Co ja właśnie zrobiłem? Jak ja rozwaliłem tutaj prawie wszystko, dobra. To jeszcze jakoś stąd wyjść. Mam jeden blok. I wyjdę. Gdzie jest szef, ktokolwiek? Halo? Może idę na dół do tej pani na recepcji. Proszę pani, proszę pani.
Coś tu się stało do cholery. Przecież to jest wszystko rozwalone.
No wiem, proszę pani, ale to ja musiałem to...
Ty to zrobiłeś? Już mi stąd, już mi stąd.
Nie, proszę pani, ja wytłumaczę. Tu chodziło o moje życie. Jakiś profesor Bumpfa.
Nie obchodzi mnie, że profesor Bumpfa. Już!
Nie, no, nie chcę tego zbierać. Po co mi to? Idę stąd.
Tak szybko mi się nie wywiniesz. <laughs>